3 M 1 L 0 co zaprezentujesz? Gothic 2 Pragnienie wody. Zaczynamy. Tupu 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 hech tupu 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 hech tupu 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 hech. Gdzie ja do cholery jestem? No nic, idę. Tupu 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 hech tupu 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 hech. O owca, co mi powiesz, hech he he, wiem, że nic. O, to co Bezi lubi najbardziej. Gul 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 mniam. To idziemy w świat szukać wody. O nie, to wilk z czerwonego kapturka. A, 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 a. Idę się transformować, hehehe. Uja buja z hakalaka misia wielka jest ta sraka. Muhahaha, ale jestem piękny. Sru sru, idę na tego wilka, co go słońce wychowało. Bum bum slash slash dead dead pies. Świeże mięsko, hehe.
Nic tu nie ma, tu nie znajdę.
Bum slash slash świst srach szuk sry smerfy dedły. Czy wiesz, gdzie mogę znaleźć wodę? W mieście Teletubisiów. THX i Nara. Hopsa hopsa beziturla dropsa. Elo. Elo. Widziałem cię na tym papierze toaletowym. O, czekaj. Chodź ze mną, dostaniesz niespodziankę od wujka Alfreda. Tupu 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 hech tupu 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 hech. A się zmęczyłem. Tupu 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 hech tupu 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 hech. Przyprowadziłem gnoja, brać go. A myślałem, że macie dla mnie wodę.
Dziabu dziabu slash slash boom strach chytrz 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 det. Dziabu dziabu slash slash boom strach chytrz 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 det. Dziabu dziabu slash slash boom strach chytrz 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 det. Maha ha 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 triple kill. Ale ze mnie assassin hech. To na pewno te miasto, o którym mówił ten burak przy smerfach.
Znajomy.
Witaj w mieście Teletubisi, co chcesz? No cześć, gdzie jest woda? Idź prosto, a potem w lewo. THX. Jump w o da a w o da da a.
No popatrz, już mi lepiej. Ode mnie tego nie dostał.
W o da a w o da da a w o da a w o da do da a w da a da a w o da da a wodzia woda a woda a w o da a w o da da a w o da a w o da do da a w da a da a w o da da a wodzia woda a woda a w o da a w o da da a w o da a w o da do da a w da a da a w o da da a wodzia woda a woda a. Bonsai, plum plum plum, I am happy happy happy.
Satisfaction.